Witam was, moi drodzy, serdecznie na kolejnym odcinku, gdzie dzisiaj nie za bardzo będzie to szkoła driftu, a będzie to, będę powiem, bardziej szkoła śniegu. Więc dużo osób mówi mi, że tak, fizyka tu, w Byron Bay, a w... Głupi fusiusiak. Trąbnij. No dobra, nieważne. Fizyka tu, a fizyka w Australii, czyli w Byron Bay, a w Blizzard Mountain jest taka sama, więc po co kupować ten pack? To jest to samo, tylko że wiadomo, jest śnieg, haha, ładnie wygląda, ale po co kupywać? Moi drodzy, czy ładnie wygląda? Czy ładnie wygląda? Spójrzcie na to. Po raz kolejny, naprawdę, dla mnie to wygląda pięknie i zajezacko. Tak samo jak fajnie postarali się z... Jak się nazywa? Postarali się z Australią, z Byron Bay, to samo moim zdaniem fantastycznie postarali się właśnie z... O Jezu, po prostu no poezja, dla mnie nie mogę się... Super. Ale wróćmy do tematu tego, co chciałem wam pokazać. Ogólnie, jak mówiłem, ludzie mówią i dużym faktorem dla ludzi, aby kupić ten dodatek jest to, że fizyka jest taka sama, śniegu tego nie czuć i tak dalej. Dobra, więc ogólnie dzisiaj będziemy robić testy. Testy będą polegały właśnie na fizyce jazdy, jak na przykład, za chwilę przetestujemy to auto. Okej, nie to auto. Okej, zagalopowałem się. Weźmiemy oryginalne auto seryjne i będziemy sprawdzać to auto na równych nawierzchniach. Na asfalcie w Byron Bay, jakże i na asfalcie w Blizzard Mountain. Sprawdzimy na śniegu, jakże i sprawdzimy na bezdrożach w Byron Bay. Sprawdzimy na lodzie i sprawdzimy na wodzie, jak się zachowuje auto. Jakże i na piasku. I na bezdrożach śnieżnych. Więc mamy dużo nawierzchni do testowania dzisiaj, aczkolwiek zobaczymy, czy ja mam rację, czy naprawdę jednak zmienili fizykę, praktycznie auto się bardziej ślizga i tak dalej, czy do niedopanowania jest, czy też i tak dalej. Rozumiem, o co mi chodzi. Jak zachowuje się na takiej nawierzchni i na takiej nawierzchni, czy jednak serio coś zrobili dobrze, czy jednak coś spieprzyli? Ałała. Czy coś spieprzyli? Pierw zaczniemy od asfaltu. Okej, powiem trochę, no... Okej, inaczej zrobimy. Nie w tą stronę, bo to taka zbyt duża podgórka. Okej, dawaj, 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 dawaj. Okej, nice. I tu mamy taką fajną, jeszcze nie teraz, taką ciupeńkę pod górkę, no ale normalnym prostęgiem akurat na asfalcie. Więc dobra, sprawdzimy asfalt, tak się zachowuje się auto na asfalcie. Będzie 1, 2, 3, 4 biegi wbija i zobaczymy, jak się dalej ślizgają, czy po jakim czasie, po jakim biegu złapie trakcję. Więc okej, pałujemy na jedynce. 3, 2, 1, go! Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Więc jedynka pałowała, normalnie się ślizgało się auto. Dwójka tak samo przez chwilę jeszcze pałowało, później Później właśnie na obroty jednak zeszły, na trójce już normalnie jechaliśmy, jak normalnie, pomimo tego, że wydałem cały gaz. Więc okej, następnie mamy bezdroża. Czyli powiedzmy taka offroadowa droga, tylko że ze śniegiem, tak? Okej, akurat fajny kawałek, prosty jest, więc dobra, wbijamy na jedyneczkę, pałujemy. 1, 2, 3. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Okej, na czwórce już to jedziemy, to już nie pali guma ani nic w celu. W zasadzie więc jedynka, dwójka i trójka, dwójka. Normalnie jeszcze teraz wam pokażę jeszcze raz. Normalnie jeszcze jechała, jak widzicie w tej chwili, normalnie jeszcze jedzie, normalnie jakby jeszcze sobie pałuje. Trójeczkę wbije też, jeszcze sobie, widzicie, sobie bocznym sobie lecę. Wszystko fajnie. Czwórka już nabrała nie prędkości, a zapała już trakcję. Okej, teraz sprawdźmy jeszcze. O, nice, nice, nice. Sprawdźmy sobie śnieg jeszcze. Jakieś fajne miejsce na śniegu, bo tutaj mamy już... To już nie jest śnieg, to już jest nasz lód, na którym za chwilę będziemy sprawdzać. Okej. Miejsce na śnieg akurat, o, fajne, bo pochodzimy o taki śnieg, jak widzicie, który się rozsuwa, czyli jest głęboki śnieg, tak? Więc okej. Mamy jeden. Pałujemy i go! Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej, więc 1, 2, 3 i 4 teraz nawet jeszcze jesteśmy w stanie coś sobie, tak, wiem. Ciupeńkę pod górkę to już później było, ale do momentu, kiedy podjechaliśmy pod górkę, wbiłem czwarty bieg. Ta, ale patrzcie, jak fajnie zostawia ślady po tym. Więc jeszcze teraz w drugą stronę teraz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, na czwórce jeszcze leci. To dalej śnieg, dobra, okej. Więc ogólnie tak, na asfalcie jedynka, pali gumę fajnie wtedy nie ma tej trakcji. Na dwójce już schodzi na obroty i leci dalej do przodu, normalnie jedzie. Na śniegu, na bezdrożu ze śniegiem. Na bezdrożu ze śniegiem jest 1, 2, jeszcze pali gumę, jakby obracam się bez trakcji. Następnie trójeczka, trójeczka tak, o trochę, ale już opie trakcji, czwórka normalnie jedzie. A na śniegu, przed sekundą jak widzieliście, na śniegu 1, 2, 3, 4, na czwórce się dalej sobie mieli opony, ale powoli schodzą, wchodzi trakcja. Teraz jeszcze ostatnia teraz rzecz, ostatnia nawierzchnia tutaj jest to lód. O, fajnie, przestało akurat śnieżyć, będę wiedział, gdzie jadę. Więc teraz bez zamieci postaramy się, o fuck, fuck, fuck. O, widzę, fajnie tego, ale lód wygląda zajebiście. Więc rozpędźmy się stąd. O, akurat zarąbiaszczo. Akurat tam polecimy, dobra. Okej, go and go. Raz, dwa, trzy. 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 Raz, dwa, trzy.
Driftuję w tej chwili na szóstce. Więc rozumiecie, jak teraz, jak bardzo wpływa... To jest auto to jest oryginalne. Piątkę wbijam i driftuję sobie po prostu, sobie się ślizga normalnie, patrzcie. Obroty wchodzą. Okej. Sorry za sprzęgła. No rozpędźmy się troszeczkę. 1, 2, 3, 4, 5. Proszę. Lecimy bokiem. Teraz widzicie, jednak jest różnica pomiędzy właśnie śniegiem, pomiędzy autostradą, pomiędzy ulicą raczej, asfaltem, pomiędzy bezdrożem ze śniegiem i tak dalej, i tak dalej. Rozumiecie teraz? Więc okej, sprawdziliśmy teraz to, teraz przejdźmy do Forza Horizon w Byron Bay. Więc jesteśmy teraz już w Byron Bay, jesteśmy teraz właśnie tu już na plaży. Więc zacznijmy w sumie od wody. Zobaczmy sobie, jak w wodzie zachowuje się auto. Jest trochę wody, nie jest jej za dużo, żeby nie utopić auta, wiadomo. Co mi się raz udało w ogóle, ale akurat nie nagrywałem wtedy, ale dobra. 1, piłujemy i go! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i na trójce właśnie nam auto zgasło. Okej, spoko, rozumiem. Woda jest w sumie czynnik, który hamuje nam auto, więc no, możecie się spodziewać, że nam po prostu hamuje auto, ale sprawdzamy, jak zachowuje się. Okej, po wodzie sprawdzamy teraz na piasku, akurat jesteśmy na piasku, więc sprawdzamy na piasku. Hamujemy auto. Raz, dwa, trzy, go! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, na trójce zdobył już prędkość i no to się właśnie dzieje. Dobra, okej. Jesteśmy akurat blisko również bezdroży. To my bezdroża również. Zobaczmy, jak się to będzie, jak to się będzie jakoś tak fajnie, że mamy wodę, piasek, bezdroża i ulicę. Super sprawa. Okej, więc piłujemy i go. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Na dwójce już zapał. Okej. Ani podrysować, ani nic. No dobra, okej. Następnie teraz przejdźmy na asfalt. Prosta, normalna droga. Na jedynce, moi drodzy. I raz, dwa, trzy, piłujemy i go. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Na dwójce już nie ma co nawet dalej liczyć. Więc teraz rozumiecie, jak bardzo to jest ciągle to samo auto. Jest to Toyota GT86, która generuje 207 koni chyba. Wziąłem akurat to auto, ponieważ moim zdaniem jest najbardziej, powiem takie... A, nawet 197, sorry, nawet jeszcze mniej.
Moi drodzy, ja bardzo rozumiem, że wiele osób, jak mówiłem na samym początku, właśnie ma ten problem, właśnie nie jest pewna, że boi się, że ta fizyka jest dupna i tak dalej. Tak, dodatek jest płatny w Polsce, chyba teraz kosztuje ogólnie chyba 190, nie, nie 190, samo, 92 zł kosztuje z tego powodu, że jest przecena właśnie, ale również polecam nawet dla osób, które chcą nauczyć się driftować. Zobaczcie, teraz jadę, to jest oryginalna beta, wiem, że wygląda inaczej, wygląda jak nieoryginalna, jest to oryginalna BMW Forza Horizon Edition. Równie dobrze możecie ją wygrać i zwykłym też jeździć. Ja tylko założyłem white body, który po prostu moim zdaniem fajnie wygląda, inne felgi i to wszystko. Ja tylko obniżyłem. To zrobiłem nic w silniku. Oryginalnie generuje 317 koni mechanicznych, czyli około chyba 200, nie, nawet nie 200, chyba 190 kW to będzie. Wow, wow, drift zone tu jest, nice, ale poleciałem. No patrzcie, jak się właśnie ślizgam, kurczę. I dlaczego akurat polecę to osobom, które chcą się nauczyć driftować? Z tego powodu, że spójrzcie, jak leci to auto, no dobrze wiecie, nieraz pewnie graliście, dobrze wiecie, że no praktycznie jest niemożliwe, żeby autem oryginalnym, seryjnym zadriftować tak dobrze. Okej, teraz przejdźmy się jeszcze raz. Czemu to mówię? Z tego powodu, że nie ma praktycznie w ogóle trakcji. Takie auto właśnie seryjne czują się jak w niebie na takim śniegu. Dosłownie praktycznie jak piłowanie, nie wiem, Passata na ręcznym pod Biedronką. Coś w tym stylu, powiedzmy. Tylko że możecie robić to w E36. <laughs> Nie pod Biedronką, a dosłownie w mieście na przykład. W mieście albo w górach. Więc no moim zdaniem super sprawa. Wiadomo, trzeba trochę mu dać tego, depnąć tego nie hamulca, a kurczę gazu właśnie. Patrzcie, wjeżdżam teraz na asfalt. Nic nie mogę zrobić. No, ja się rozpędzę to tak, ale zobaczcie, okej, jadę. No, na trójce. Nic kompletnie. A teraz na śnieg? Po prostu zjeżdżam z trasy. Cyk, gaz. Wow! I na trójeczce, to jest ten sam bieg cały czas. Bawimy się. Pod górkę, cego, cyk. Ok, wiadomo. Pod górkę zwolnij jako... Ale śniegu dużo, ale fajnie, zarobiście. Proszę. Moim zdaniem dla osób, które się uczą jeździć albo driftować, poezja, nie potrzebujesz się bawić z tuningiem, nie potrzebujesz bawić się z oponami. Nieważne, nie zależy w ogóle, jakie opony założysz, nieważne jakie masz, ile masz mocy, możesz mieć, widziałeś przed sekundą, 197 koni miałem w tamtej Toyocie GT86. Leciała tak samo jak teraz ta beta. To nie zależy, naprawdę, moim zdaniem super, że zrobili ten dodatek dla mnie. Fenomenalnie, coś zajebistego. Patrzcie, teraz jestem na śniegu, na asfalt, tracę całą moc.
Nagle zyskuje, nie wiadomo, chyba z nieba zyskuje tą trakcję. No ale tak jest. A co dopiero w Byron Bay gdzieś ciepło, gorąco i się opony się lepią aż do nawierzchni. Więc jeżeli ja na kierownicy patrzę, jak sobie ładnie sobie lecę dalej tego boczkiem, to co dopiero wy na kontrolerze. Więc moi drodzy, moim zdaniem super sprawa. Nawet mniejsza z tym, dobra, nawet powiedzmy nie musicie driftować sobie po takiej, wiecie, po takiej powiedzmy chorej nawierzchni z takim śniegiem. Wyjeżdżam teraz na ulicę pokrytą śniegiem. Patrzcie, jak lecę. Wiadomo, trochę to trzeba zarzucić tym boczkiem, ale no nie powiedzcie mi, że tak by się driftowali oryginalną betą, z oryginalnym silnikiem w Byron Bay albo na jakimkolwiek innym asfalcie w Forzie Horizon. Nie ma takiej możliwości. A na śniegu? Może, macie taką możliwość. Nie płacę za to, aby wam to sprzedać. Po prostu wam mówię to od serca. Mówię, że wiecie, że jak coś widzę dobrego, to wam to polecę. Dobre widzę dodatek, fantastyczny moim zdaniem. Aż mi się słuchawki wyłączyły. Kontroler raczej, bo z kontrolami leci tego słuchawki. Patrzcie teraz. I hamulec na lodzie? Leci do przodu po prostu. <laughs> Dobra, zajebiste to jest. I lecimy dalej. Po prostu coś moim zdaniem, naprawdę, moim zdaniem najlepszy dodatek, który wyszedł. Nawet nie walić tą całą... <coughs> Walić tą całą w sumie Australię. Szczerze mówiąc, teraz najbardziej chcę się, teraz tutaj chcę się jeździć. Bo jest naprawdę fenomenalnie. Nie potrzebuję bawić się, wiecie, oponami, szerokością, wielkością. 5 koni w tą, 5 koni w tamtą. Tuning porządny, trzeba biegi zmienić, tamto, sramto. Po prostu biorę, widzicie, randomowe, oryginalne auto. Robię tylko modyfikacje wizualne, żeby mi się ładnie po prostu przyjemnie jechało. I sobie jeżdżę, i sobie driftuję. Nawet na lodzie sobie, jak dobrze ogarniecie, to możecie też sobie podriftować, powiedzmy jak ja w tej chwili. Na czwórce, nawet na lodzie możecie driftować oryginalne auto. Na piątce też możecie, na piątce też dacie radę. Na szóstce chyba też. Na szóstce też dacie radę. Panowie, czego tu jeszcze więcej chcecie? I panie, bo wiem, że panie też oglądają. Więc moim zdaniem no coś fantastycznego. Do zabawy, do driftowania, do nauki nawet moim zdaniem driftu. Więc moi drodzy, po lodzie proszę jak sunie. Na czwóreczce dam trochę mniej gazu, żeby więcej troszeczkę więcej przyczepności, żeby pojechał mi do przodu. Super, naprawdę, naprawdę, ja się cieszę bardzo. Moim zdaniem pieniądze ja wydałem akurat na tą pełną kwotę, bo jeszcze nie załapałem się na przecenę. Pieniądze wydane fantastycznie, więc tak, warto moim zdaniem. Mieliście porównanie, więc moim zdaniem tak, warto kupić Blizzard Expansion Pack. I moi drodzy, jeżeli się podobało, chcecie więcej takich odcinków właśnie, to piszcie w komentarzach, lajkujcie i subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. Moi drodzy, z wami żegnam i mam nadzieję, że się spodobało. Do następnego, trzymajcie się.